Jesteś, znajdujemy się teraz na ulicy Kościuszki, gdzie tutaj również zostało zrealizowany projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Tutaj jest Ośrodek Pomocy Społecznej w Nowym Warpnie. Gmina Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Nowym Warpnie. <clears throat> Widać, ten ośrodek jest od, od poniedziałku od ósmej do szesnastej, we wtorek do piątej, siedemnasta, piętnasta trzydzieści. Więc widać, że tutaj trochę ludzi przychodzi i stara się pomóc innym, którzy są nałogowymi alkoholikami. No, a teraz przejdziemy na ulicę Kościelną. Szybko. Tak. O, świetnie. Jak widać, to był tylko kawa- kawalątek. Spójrzmy na to. Tutaj jest ulica Kościelna, koło naszego pięknego kościoła. Tutaj też zosta- tutaj też został użyty projekt o Unii Europejskiej. Proszę spójrzcie na drogę. Kamyczki, piasek, chodnik, wszystko. Tutaj niegdyś był żużel. Naprawdę, tak jak tutaj. Niegdyś tutaj był żużel, tak jak tutaj. Ale Unia Europejska zainteresowała się naszym kościołem właśnie. I to jest ostatni znak, który mogę pokazać naszym osobom, które chcą to obejrzeć. To jest to sama, to jest to samo, co widzieliśmy na ulicy Krótkiej. Teraz jesteśmy na ulicy Kościelnej u Kościuszki. No i to by było na tyle. Wszystkie te trzy rzeczy chciałam wam pokazać, które niestety film trwa tylko trzy minuty. No i dziękujemy za wysłuchanie. Prosimy o wielkie noty.